Niewątpliwą atrakcją dla wszystkich e, są jarmarki świąteczne. Jest to bardzo popularne e, rozrywka, chodzenie, kupowanie, delektowanie się różnymi smakołykami. E, Bardzo popularne są e, grzańce, e, na przykład e, piętnaście złotych sto, sto pięćdziesiąt mililitrów, dwieście pięćdziesiąt dwadzieścia pięć, e, czterysta mililitrów trzysta trzydzieści pięć złotych. E, Grzane wino czerwone, grzane wino miodowe e, i bezalkoholowy, bezalkoholowy grzaniec, czyli jest coś dla abstynentów. Można także tradycyjne zapiekanki kupić. E, Ceny są takiej zapiekanki. E, Zapiekanka standard trzydzieści złotych, chrupiąca bagietka, pieczarki, ser, warzywa, sosy do wyboru i zapiekanka premium za trzydzieści pięć złotych, gorąca bagietka, pieczarki, ser, warzywa, dodatki, dodatek mięsny do wyboru, albo salami, albo szynka, albo bekon i sosy. E, Sosy do wyboru, ketchup czosnkowy i amerykański. Na kolejnym stoisku można znaleźć rzeczy, które ja uwielbiam, czyli oliwki, e, w różnych smakach. E, I to są, to jest cena sto pięćdziesiąt dziewięć złotych za kilogram. E, Są jakieś, e, z nadzieniem migdałowym, e, z serkiem, z, e, pewnie warzywami, są owoce morzy, morza, krewetki, papryki, e, też napełniane serkiem. A także widzę, że tu są takie, e, słodkości, e, właśnie jak na przykład chałwa, e, to są tureckie chałwa, e, różne chałwy, a także takie, e, takie rolatki, e, słodziutkie, więc, e, amatorzy wszelkich słodkości mogą tutaj kupić. I są też baklawy, to jest taki turecki, bardzo słodki, e, w, m, deser, e, z, zrobiony z orzechów, z cukru, e, i taka jedna porcja to właśnie piętnaście złotych. Widzimy z jednej strony pierożki są, a z drugiej strony widzę, że jest cennik, e, który ma, e, w rybki smażone, między innymi chrupiące szprotki za dwadzieścia pięć złotych, krewetki w cieście za trzydzieści pięć złotych, smażone kalmary za czterdzieści dwa złote, frytki za piętnaście, zestaw szprotka za trzydzieści pięć, zestaw kalmar czterdzieści dziewięć.
To jest wszystko z Litwy przywiezione, wszystkie produkty. Mają czarny chlebek bardzo smaczny, smaczny i z kminką, i z bakaliami. Mają chrzan litewski, kielbaski, słoninka nasza i solona, i wędzona. Dużo różnych kiełbasek, kindziuki nasze piękne. Wszystkie, co produkujemy w Litwie. Tak zapraszamy na świąt za zakupy na nasze produkty.
A co to jest to?
A to jest mięso suszone. To jest wołowina i wieprzowina. To jest polędwica taka na tonka okrojona i z przyprawami. Bardzo smaczna.
A z takich typowo litewskich właśnie wędlin, które może tam by pani pokazała.
Tak. Nasze litewskie nacjonalne to jest kindziuki. To jest nasze litewskie kindziuki. To już od starych lat wszyscy wie, co jest litewski kindziuk. I czarny chlebek na pewno, który jest jak domowy z kminką.
A ten śledź?
I śledź. To jest śledź to z głowką, z wszystkiemu to samý zdrowy śledź jest tylko taki.
To dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Są, można także w, napoić się z ciepłymi napojami. Jakie, jakie tu są u pana napoje?
Mamy kawę, mamy gorącą czekoladę oraz zimowe herbaty ze świeżych owoców.
A jaka ta przyjemność, ile kosztuje za taki mniejszy lub większy kubeczek?
Za trzysta mililitrów gorącej czekolady szesnaście złotych.
Jesteśmy przy stoisku tutaj z takimi dzwoneczkami i różnymi rzeczami, ale o tym wszystkim opowie nam pani, która ten towar sprzedaje.
Mam na imię Halinka, jestem w ogóle z Ukrainy i produkujemy zabawki drewniane dla dzieci. Zapraszamy wszystkich na jarmark, spojrzeć, spróbować, kupić. Zainteresowanie також jest dzieci, dla dzieci dzwoneczki różne, dla dorosłych, na choinkę, ozdoby różne. Ceramika litewska jest.
I proszę nam powiedzieć o tym, właśnie podejdźmy bliżej, pokażę pani nam poszczególne towary. To jest właśnie drewniana taka ładna zabawka i taka śmiesz, śmieszna zabawka ludowa. Ile ona kosztuje?
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt, bo to trzeba się narobić, pomalować, pokolorować. To jest ekologiczna zabawka, jaka nie posiada chemii, lakieru, jest farba bezpieczna dla dzieci. Dzieci mogą gryznąć, liznąć, ale nic nie będzie.
A taki kogucik, który jest takim klasyczną rzeczą na jarmarkach sprzed wielu lat z, z gliny, ile on kosztuje?
No i mniej więcej dwadzieścia, dwadzieścia pięć, bo to też ręcznie malowane.
A kol, ko, kolejne rzeczy, które, bo mamy takie dzwoneczki, widzę, czy tu czterdzieści pięć, e, to są magnesy jakieś na lodówkę, też po piętnaście złotych. A te, to, to tutaj, to są jakieś dzwoneczki, te po piętnaście złotych? Czy?
A to jest ceramika w ogóle z Litwy, też ręczna robota. Jest w kształcie dzwoneczków Mikołaj, jest choinki, domki, można sobie postawić takie upominki pod choinkę, na choinkę, na stole. Można wszystko tu kupić.
Więc dużo ładnych prezentów. Są, są, są figurki, na przykład takie figurki Z aniołkami po sto dziewięćdziesiąt złotych, więc nie tylko można także kupić takie większe prezenty na święta. Jesteśmy ciągle na jarmarku świątecznym. Jakie atrakcyjne tutaj dania można u pana dostać i co i za ile?
Widać pajdę ze smalcem, pajdę z masłem czosnkowym, ewentualnie na gorąco z dodatkami. Kiełbaska, kapusta zasmażana, to wszystko.
A taka przyjemność dla prawdziwego mężczyzny ile kosztuje?
No to różnie. No, pajda kosztuje dwadzieścia złotych, na ciepło trzydzieści.
A bigos i kiełbaska?
To w zależności, to nie jest bigos, tylko kapusta zasmażana dwadzieścia pięć, kiełbaska trzydzieści pięć. Z chlebem oczywiście i wszystkie dodatki do tego.
Szanowny panie, jesteśmy tutaj na jarmarku świątecznym. Widzimy jakieś kawałki drzewa z czymś, co wygląda jak szufladki. Co to jest?
Co to jest? Już odpowiadam. To są kawałki pniaków, które zasadniczo powinny wylądować w piecu. dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa tak czyni. Ale kiedy weszła ustawa o ochronie przyrody i zasadniczo w dniu, kiedy przeprowadziliśmy się na wieś, zamieszkaliśmy, stwierdziliśmy, że z każdego pnia drewna, który oddaje tą energię, trzeba coś stworzyć. I od powstały takie szufladki. Teraz mogę pokazać, y, bardzo ciekawą formę budowania tej rzeczywistości. Oto. Jest to kawałek jabłoni, które zasadniczo nic wielkiego nie znaczy, ale w momencie kapitalnego pomysłu i troszeczkę takiej formy budowania tworzymy od takie ciekawe rzeczy.
Czyli to są takie piękne puzdereczka na na przykład biżuterię.
Na przykład na biżuterię ja pokażę serduszko, proszę zobaczyć. Bardzo często, y, robimy na zamówienie takie rzeczy, bo jesteśmy wyjątkowi w tym kraju. Mm, w sensie na bi-, biżuterię zaręczynową. I love you baby, jak to mówią, wie pan?
A,
Dokładnie, że tak powiem. A ciekawostkę panu powiem, wiele zamówień naszych trafia w ręce ludzi, którzy, y, kolekcjonują wręcz nasze tutaj produkty, więc ja pokazuję jako ciekawostkę, proszę zobaczyć. Ciach, ciach. Ziarnko, troszeczkę podnasujemy kukurydzy od góry, nazwijmy to w ten sposób, chowamy, ciach i mamy o taki piękny przedmiot, który kosztuje trzy stówki. Nie jest to tanizna, ale pracy mnie to kosztuje masę.
a takie mniejsze, mniejsze pniaczki ile kosztują?
No wie pan co, powiem panu tak, żeby mi się opłacało to w ogóle robić, ja muszę rozpocząć od znalezienia gałęzi, cały proces, cała misja, odrobaczanie. pięćdziesiąt złotych to jest taka cena, od której startujemy, aby to miało sens w ogóle dla klienta i dla nas. A dajemy gwarancję jakości, to jest też najważniejsze, prawda, w tych czasach.
Bardzo ładny prezent i cieszymy się, że rękodzieło artystyczne też jest na tym jarmarku świątecznym. Taką atrakcją od kilku lat dobrych w Warszawie są między innymi pieczone kasztany. Nigdy tego nie jadłem, natomiast z przygód Hansa Klossa, stawki większej niż życie, wiem, że najlepsze kasztany są na placu Pigali. Pewnie takie Pieczone kasztany można było sobie kupić na placu Pigalle i taka porcja, mała porcja pięciu kasztanów kosztuje jedenaście złotych, duża porcja dziesięciu kasztanów dwadzieścia złotych, a porcja rodzinna trzydziestu dwóch kasztanów sześćdziesiąt złotych. I mogą Państwo zobaczyć właśnie tak wyglądają te kasztany spożywcze. No takie podobne do naszych kasztanów takich, ale widzę, że też są w słoiczkach w takiej formie. Warto było sobie kiedyś kupić, zjeść takiego kasztana, żeby dowiedzieć się, na czym to polega. Taką modną, modną rzeczą od wielu lat, którą można kupić w Warszawie, są serki. Tutaj na jarmarku świątecznym widzę, że serki takie podhalańskie po dwadzieścia sześć złotych, w kostce serki i tutaj wędzone po dwanaście takie w niteczki i mniejszy po cztery złote. Jest, są także po osiem złotych jest mały grillowany serek z dodatkiem żurawiny, a duży po czternaście. Mamy także na takich jarmarkach świątecznych rękodzieło nie tylko polskich rękodzielników, ale też rękodzielników z innych krajów. Jest na przykład pan z Litwy, który tutaj oferuje takie różne produkty z drzewa. Są różne, na przykład za dwieście złotych takie tacki, różne łyżki za piętnaście złotych, widelczyki, więc doskonały prezent dla każdej gospodyni domowej, która by chciała mieć coś ładnego, naturalnego, podkładkę pod garnek za czterdzieści złotych z drewna, więc takie też można ładne rzeczy na jarmarkach świątecznych dostać. Można także sobie kupić taki szaszłyk z owoców surowych, świeżych, które są otoczone smakowitą czekoladą i taka przyjemność kosztuje osiemnaście złotych za truskawki, piętnaście za banana, trzynaście za e, grejpfruty, trzynaście za mandarynkę, dziesięć za borówki amerykańskie. E, I są także takie atrakcyjne z pianką, a także jabłuszka w takiej słodkiej polewie i w czekoladzie od piętnaście trzynaście złotych. Na stoisku z biżuterią można sobie zakupić takie bransoletki od sześćdziesięciu złotych do stu dwudziestu, więc tak jak wszyscy nam mówili w naszej sondzie, że dobrym pomysłem są prezentem są, jest biżuteria, to właśnie taką biżuterię na jarmarkach świątecznych też można sobie kupić.
Są też na jarmarku świątecznym sprzedawane różne bombki. Takie najmniejsze kosztują po dwadzieścia złotych. E, są takie też jak na przykład ten pociąg za sześćdziesiąt. E, więc wszyscy miłośnicy oryginalnych bombek mogą tu sobie coś zakupić. Widzę takie duże, na przykład za siedemdziesiąt w postaci szopki bożonarodzeniowej. Zakręcony ziemniak to wygląda tak, e, to się smaży e, i taka przyjemność zakręconego ziemniaka ile kosztuje?
Dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Z różnymi.
Dokładnie.
To bardzo dziękujemy. Można także na jarmarku świątecznym zakupić pierniki, pańską skórkę. E, Widzę, że tutaj takie pierniki za dwadzieścia pięć złotych są. Pańska skórka jest za trzy złote. To jest bardzo popularna przekąska, szczególnie na Święto Zmarłych, ale tutaj też można dobrze zakupić taką pamiątkę z Warszawy. Zapewne to są słodycze, których się nie je na miejscu, tylko dorzucam do prezentów.